Witaj piękna! Dziś pokażę Ci dwie metody konturowania twarzy. Pierwsza technika z wykorzystaniem tego pędzla, druga z wykorzystaniem takiego puchacza. Pierwsza metoda bardzo prosta, bardzo szybka, dla leniuszków, jak ja to mówię. To metoda, w której używamy taki pędzel puchacz, którym nakładamy puder jedwabisty. Słuchajcie, jego tak rozgniatamy troszkę i popatrzcie, nabieram równomiernie te trzy produkty. Zaraz Wam pokażę. Popatrzcie, widzicie? Róż, rozświetlacz i bronzer. I teraz nakładam w tym miejscu pędzel i przeciągam. <laughs> Tak, dziewczyny, najszybsza metoda konturowania. Troszkę więcej dam tutaj bronzera. Zgniatam ten pędzelek, dodaję. Moje drogie, jeżeli chcecie więcej konturowania, no to jeszcze raz możecie przejechać. Popatrzcie. I lecimy, dziewczyny. Proszę. Czyż to nie jest piękne? Bardzo szybka metoda konturowania twarzy. Teraz możemy sobie tym pędzelkiem również jeszcze troszkę czółko wyszczuplić, linię żuchwy, tam gdzie chcemy jeszcze, żeby troszkę ubyło nam. <laughs> Dziewczyny, popatrzcie. Szybka metoda konturowania. Można? Można. Jeden pędzel i jedna paletka. W drugiej metodzie użyję takiego naszego pędzelka skośnego i będę osobno nakładała te produkty. Czyli najpierw nakładam rozświetlacz na szczyt kości jarzmowej. Popatrzcie, moje drogie. Czyli to, co chcę uwypuklić, uwidocznić, to rozświetlam. Następnie biorę róż, skrzyżowanie tych dwóch linii, mniej więcej w tym miejscu nakładam, popatrzcie. O. Można sobie dołożyć. O, mamy to. I teraz bronzer na dolną część tego pędzelka. Tak jak wspominałam, w tym miejscu dotykamy i takie na trzy. Raz, dwa, trzy. Popatrzcie. I do góry, i do góry. Proste? <laughs> Dziewczyny, naprawdę to jest proste. Można wybrać tą albo tą metodę. Teraz troszeczkę na czółko. O, linię żuchwy i moje drogie jeszcze łuk Kupidyna, rozświetlacz troszkę i gotowe. Drogie, ten albo ten pędzel, jedna paletka i popatrzcie, jak od razu buźka się zmienia. Naprawdę warto zrobić konturowanie. Jeśli nie boisz się tej metody, zacznij od tej metody. Obydwie są proste, naprawdę. Jak będziecie mieli dobre produkty, dobre aplikatory, uwierzcie mi, poradzicie sobie. Bardzo proste. U góry tutaj na szczyt rozświetlacz, róż i bronzer. Chcę, żebyście wiedziały, moje drogie, że wszystkie te produkty, które tutaj pokazuję, możecie u mnie zakupić. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Z przyjemnością dobiorę Wam odpowiednie produkty do Waszej paletki. Życzę Ci pięknego dnia. Dziękuję, że jesteś, że udostępniasz, lajkujesz, komentujesz. Jest to bardzo, bardzo miłe. Trzymaj się cieplutko. Buziaczki.